Czekaj, to się... Dzień dobry na odcinku z jakimś Przetrwaj w lesie. Czekaj. Gramy z moim znajomym Kubą.
Siema.
A szybko, szybko! Jest. Jeszcze w tą grę nie graliśmy, więc jesteśmy nowi. Okej. Budzisz się.
Ja mam siekierę. Marek. Po co mam?
Też mam siekierę.
Dobra, chodź na dół.
Czekaj, otwieram skrzynię. A dobra, w skrzyni można rzeczy.
Chodź. Chodź.
Czekaj.
Gotuję, więc spoko.
A, tak.
Mam jakąś sakiewkę.
Dobra, chodźmy.
Jabłko mam.
Okej. Ja może drewno skopię. Jest, mam drewno.
To jakaś ławka robocza.
Ej.
Ej, ścianę mogę budować w ogóle. Dobra.
Aha, można.
No.
Ej, Kuba, mam pochodnie.
Ale mam szyszkę. Mam szyszkę plus drewno.
Gdzie nam postawić pochodnie?
O, jeleń, jeleń, jeleń.
Ej, Kuba, gdzie mam postawić pochodnie?
Jeleń. Nie wiem, na razie trzymaj w ręku.
Dobra, jedną pod domkiem postawię. Polujemy.
Czekaj, jeleń, czekaj, jelenia gonię. Dobra, żeby się nie zgubić, chodź.
Tak, krzaka się nie da.
Królik. Królik, chodzisz.
Jestem trochę głodny.
No też. Mamy tylko jabłko.
No, chociaż. Idę królika zabić.
A ty się...
Bo mi... Jak to się dzieje w nocy?
Nie wiem.
Ja idę do stołu roboczego.
Ej, na ile lajków robimy kolejny odcinek? 10, 15 lajków, co?
Możemy. Ej,
Dobra, to na 15 lajków kolejny.
ja mam drewnianą włócznię i wędkę.
A, narzędzia da się tworzyć.
Tak. Ja trzeba znaleźć wodę, żeby nadejdzie wkrótce, powinien się wrócić do kabiny, zanim zrobi się ciemno. Do środka, właśnie.
Yum.
Znowu.
Ty coś zjadłeś.
Chodź. Chodź do środka. I tu zostawię.
Dobra, trzeba zamknąć. Czekaj, ja sobie przygotuję to.
Ja do skrzyni w sumie sobie włożę
A ty.
szyszkę plus tą sakiewkę, bo nie wiem, co ona daje.
Czekaj, ja wezmę tą sakiewkę i zobaczę, co on daje.
I ziemniaki.
Kuba,
Co?
ty zebrałeś te ziemniaki?
Nie.
My mogliśmy je upiec!
A gdzie są te ziemniaki?
Zniknęły. A szyszka to ja zasadzę drzewo. Czekaj, ja otworzył okno.
Co? Co się dzieje?
Nie. Na razie nie. Ale chyba lepiej przeczekać noc. Ej, ktoś tam chyba chodził, albo mi się wydawało.
Yum.
Już zjadł.
Ciasto. Jam! Ej, ja mogę coś zniszczyć.
Co? Otwieramy?
Rozwalę.
Co żeś odwalił? Po co to zrobiłeś?
Ty coś tam chodziło. Coś tam Kuba.
Masz coś do jedzenia? Masz jedzenie?
No właśnie nie.
No właśnie, bo ja też.
A co przydałoby się?
No. No nie powiem.
A ile masz głodu?
Tak ćwierć mi zeszło już.
No i bo ja sobie zjadłem.
No właśnie, ja zjadłem jabłko, które dużo nie dało. Otwieraj te drzwi.
Jest dzień.
Muszę się upolować królika czy cokolwiek do żarcia.
Siema
Ty ile masz głodu?
Ja zjadłem, więc ja mam prawie pełny.
Jakiś stożek. Ej, Marcel, chodź, bo się zgubisz.
Mam mały zestaw medycyny.
No ja też mam.
Ja się nie zgubię. Chodź ze mną.
Po co ci? Po co?
Nie wiem, chcę czegoś poszukać.
Nie, bo się zgubisz. Ej, bo jak będziesz widział królika czy coś, to mów mi. Albo zabij go włócznią.
Ja nie mam włóczni.
Se zrób. Bo nie przeżyjemy. Królik.
Idź go zabijaj.
Czekaj. Da się? Nie to się da.
No czekaj, a ile kosztuje włócznia?
A ja ją ze drewna skraftowałem.
Narzędzia.
Bo ja się chyba zgubiłem.
Ej, Kuba!
Ej, głód mi schodzi mocno. Co?
A dasz kamień, jeżeli masz?
A po co ci?
Bo muszę zrobić strzały do łuku.
A jak się wywala?
No do skrzynki schowaj.
Dobra. No to chodź.
Czekaj, tylko zrobię sobie...
Ale ja mam jeden kamień.
No.
To ja nie mogę schować. Jak i drewna nie, na przykład nie mogę schować.
A.
Kiedyś. Zrobić ci strzał. No nie wiem, to ci nie mogę.
Jezus.
Ej, stawiam nam jeszcze pochodnie tutaj na domka.
Spoko, przyda się. Trzeba coś upolować, bo z głodu dedniemy. Bo z głodu dedniemy.
Mówiłem.
Mam coś do jedzenia? Jak będę widział kamienia, to cię zawołam, co byś sobie wziął. I mógł polować tym łukiem. Chodź, mam. Ej, gdzie jesteś?
Czekaj, bo sadza. No.
Chodź tu. Chodź.
Idę.
Ile tych kamieni chcesz?
Nie wiem, z 10 by się przydało.
Tu masz jeden na pewno.
Zbieram.
Weź przynajmniej coś spróbuj tym upolować. To jest w pakiecie medycznym. I czemu mi się zniknął ten pakiet medyczny? To fajnie, mamy jeden pakiet medyczny mniej.
Ej, dobra, to daję 4 strzały.
Też nie łopata
Chyba.
to jest kamień.
Mam na razie 4 strzały.
Strzała. Dobra.
Ej, Kuba, wracaj, bo się noc robi. Idźmy do domku.
Ale się tym strzela.
Kuba, szybko! Coś tu przyszło!
A co to?
No właśnie mówię ci o tym. Ścianę nam rozwalił. Kuba, rozwaliłeś ścianę!
Ej, pomóż, pomóż, pomóż.
Tego się bić nie da.
No co ty picie? Chodź już na dwór. Chodź.
Czemu ty żeś ścianę rozwalił?
A nie, ale ma łukiem to. Łukiem się nie da rozwalać ścian, ty chujesz.
Da się!
No co ty plus. Dobra, ja ci ją naprawię w następnej grze. Jeżeli nie umrzemy z głodu, to ci to naprawię. Mam niską ścianę.
Kuba! Ginę!
Ja z głodu ginę. O kurde. Jakiś drugi stwór przyszedł do...
Dawaj do lobby.
Czekaj! Ja z nim próbuję walczyć.
Chodź do lobby, bo zdadłem.
Kurde. To kończymy ten odcinek.
Zdadłeś?
No, ale poczekaj. Musimy się jeszcze pożegnać.
Jestem tu w lobby.
No. Chodź, chodź. To do widzenia do kolejnego odcinka. Na 15 łapek w górę kolejny. Bye, bye.